Pierwsza robota z rana, szybka, kolejna łajba i wspawujemy dla klienta. To już wyszlifowałem, dziurę zrobiłem. Oto takim kurde wywiercakiem. Bardzo super, bardzo dobrze, ostry, fajnie poszło tym. I będę po prostu to teraz tak spawywał. O, bo klient przez tą rurkę będzie przeprowadzał kable na zewnątrz, także jak będzie sztorm czy deszcz, to woda do środka się nie dostanie. Taki jest plan. Wszystko jest przyspawane. Ciężko było trochę od spodu spawać, bo jest mało miejsca, ale się udało mi. Musiałem tam wejść i robić kolejny raz jogę spawacza. Ale się fajnie dookoła zaspawało i lecimy do kolejnego zadania. To jest przód łajby, gdzie kotwica jest pobierana do góry i łańcuch wchodzi tutaj i jest składowany pod spodem. I tutaj było płasko, to klient wstawił na razie plastikową rurkę, ale i tak dalej woda, jak jest fale, woda się nalewa do środka. Po prostu muszę tą plastikową rurkę wywalić, wyczyścić i wspawać tutaj gdzieś takiej wielkości rurkę metalową, żeby po prostu woda więcej tam się nie zbierała. Przyspawane, wszystko dobrze wygląda. I ciśniemy na kolejną robotę. W sumie zajęło mi to jakieś dwie godziny te całe roboty. Pakować i jechać dalej.